Siemano mordziaty, w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcineczku mamy tą oto naszą bardzo jakże piękną serię. No i co? Dzisiaj będziemy się zajmowali tak dokładnie orką. No trzeba niestety, bardzo mówię niestety, bardzo, ale to bardzo niestety to wykonać. Pamiętajcie, żeby udostępnić ten filmik, bo na czterdzieści trzy tysiące subów wydajemy save'a razem z całym odpakiem. Plus oczywiście wbić na Instagrama, bo tam brakuje zaledwie sto parę osób do konkursu i wbijać na live'y, bo tam konkursy są cały czas, można wygrywać gry. Mamy pług trzyskibowy, mamy naszą sześćdziesiątkę. Tym oto zestawem dzisiaj się będziemy bawić. Ja już troszeczkę sobie kultywatorowałem nawet, e, na naszych oczywiście polach, ale mordo to jest naprawdę za mało, żeby cokolwiek tutaj poogarniać. Napiszcie hashtag orka, a ja wam przypnę serduszko. No i jak wiecie, akcja kartofle ostatnio zaowocowała tym, że nam się troszeczkę burdel zrobił w tej oto stodole. Takim, no stodoła, pomieszczenie takie garażowe, takie jakby. No i tych kartoflelków troszeczkę tam mamy, dlatego będziemy musieli jakoś tam porządki lekkie porobić. Tutaj nam też troszeczkę zarosło, ale zaraz to podepniemy. Jedziemy na pole zaraz za tutaj, za gospodarstwem, bo naprawdę nie chce mi się, nie chce mi się jechać na to największe na odcinku, ale gdzieś tak będziemy musieli to zrobić na dniach. Ale odcinka z tamtego wam nie będę pokazywał, bo jeżeli byśmy mieli talerzówkę, to nie zastanawiałem się, powiem wam troszeczkę, czy sobie tamtego po prostu nie stalerzować i mieć spokój. No a na dzisiaj pole jest to. Tutaj też był oczywiście obornik wywalany i problem jest taki, że talerzówką raczej za bardzo tego nie ruszymy. Pasowałoby nam to zaorać. Nie wiem, jak to będzie szło pod górę. Naprawdę nie wiem, bo może być to bardzo problematyczne, a może być to bardzo łatwe. Pług nie jest jakoś mega wymagający, ale też zaraz się przekonamy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Dobra. No i cyk, chwila prawdy. Tak jak mówiłem, jakiegoś mega, mega problemu nie ma. E, lecz też jakieś rewelacje chyba z tą e, prędkością naszą roboczą nie będzie moim zdaniem. Będzie po prostu ciężko. No i też samo to powiecie, no powiecie, jedziesz dobrze, HeRoS, no w prawdziwym życiu to było mm, tak pięknie zrobione, no ale no ni- niestety, no prawdziwe życie, a farming y, jakikolwiek, to jednak są dwa różne światy. I tutaj widzicie, jak się robi. Ja sobie to pole podzielę całkiem na pół. A nie, bo to do dookoła będziemy jeździć, już nie, jednak inaczej to zrobimy. I właśnie wziąłem sobie, pewnie się zastanawiacie, dlaczego wziąłem akurat to pole, a nie to poprzednie. Tu już mam ogólnie wszystko przygotowane, ale orki jeszcze na kanale, znaczy no z tej serii oczywiście nie było. Dlatego postanowiłem, a nagram, to taka przyjemna praca polowa, że o, ale będzie się przyjemnie nagrywało. No i właśnie doszedłem do wniosku, że trzeba to zrobić. E, no i tak jak widzicie, pług trzyskibowy. No ora na zasadzie, no na ilu? Tutaj tak jakby były dwa skiby, tak wygląda ta orka właśnie. Dlatego mówiłem, że tragedia. Objedziemy sobie dwa razy dookoła. Później postaramy się jakoś poprawić tamto, chociaż moim zdaniem to i tak nam nie wyjdzie, jeżeli chodzi o te poprawki. I przejedziemy sobie przez środek pola, żeby nie jeździć też aż takich długich odległości, bo dużo czasu będziemy tracili najprawdopodobniej na nawracaniu. Tam mamy jeszcze pole po kartoflach.
Ale tego mi się nie chce orać i nie będę tego orać. Tam sobie po prostu e, zrobimy już wszystko bronami. Najpierw zabronujemy, bo tam jest też sporo tego gówna wyschniętego, e, w sensie tego czegoś e, z tego, z kartofli i dopiero wtedy będziemy mogli sobie to rozpalić jakieś ognisko i te... Nie wiem, nie, nie, nie wiem, mordo, jak to się nazywa, czaisz? Nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam. Miałem mówić upiny, ale to się nie nazywa upiny, nie wiem, nie pamiętam, ale zawsze się tak robiło, że gdzieś tam się to rozpalało, ognisko właśnie z tego na polu, żeby tego no, nie znosić jakoś za bardzo, tam tego zwierzęta żadne nie zjedzą, także trzeba to po prostu zlikwidować. No i tak właśnie dzisiaj też zrobimy. Z tego kawałeczka już troszeczkę myślałem nad tym, jak zrobić większe pole. No i na razie doszedłem do wniosku, że ej, chyba to nam nie wyjdzie, żeby zrobić większe pole. Trzeba było tą miedzę orać. Ale też i nie wiem, czy jakoś bardzo, bardzo chcę, bo tutaj będzie też wiele przebudów na tej gospodarce. Dlatego trzeba to jakoś fajnie poogarniać. Czyli miałem sobie przejechać teraz przez środek, ale powiem wam, że jakoś ta robota wygląda. No i będziemy sobie tak jeździć, aż tego nie zrobimy. Później już tej jazdy będzie oczywiście znacząco mniej. No i też troszeczkę tego odcinka nie było, prawda? Troszeczkę tego odcineczka nie było. Mimo że jedna z moich ulubionych serii, to jednak seria na Starowsi, czyli od nędzy do pieniędzy, troszeczkę pod względem tej polskości, moim zdaniem nawet i przebija to, co tutaj robimy. Naprawdę, tam jest taka piękna seria, że to się w głowie nie mieści. No tutaj mógłbym sobie już w sumie jeździć nawet i... No ale to poprzeczniaki zazwyczaj się na końcu robi. Tylko że tutaj jak są drzewa, to będę później w te drzewa się wpierdzielał. I powiem wam, że szerokość robocza teraz jakoś już to wygląda. Ale te pierwsze przejazdy zawsze są mega, mega tragiczne, co widać było na początku. Jest sporo poprawek do F S-a właśnie, no tego dwadzieścia jeden. I nie wiem, czy chcecie odcinek odnośnie tego, jakich zmian potrzebujemy w farmingu dwadzieścia jeden, bo mógłbym nagrać o tym odcinek, a tych zmian by było najprawdopodobniej około pięćdziesięciu, byśmy sobie podzielili ten nasz odcineczek na dwie części i bym sobie dwa odcinki wstawił od razu. I chyba gdzieś koło soboty taki odcinek się pojawi, bo naprawdę, naprawdę mordo, tego nam trzeba. Tutaj trzeba bardzo dużo zmian. Wiadomo, że ten film pokaże tylko, no jak to wygląda z naszej perspektywy gracza, bo to, co oni dodadzą, no to to od tego filmu, uwierzcie, że to nie będzie zależało. Nawet jakby ktoś nagrał, nie wiem, taki powiedzmy, kto jest najbardziej popularną osobą nagrywającą farminga. Mi się zdaje, że w dalszym ciągu Mafia Solec. Gdyby nagryła, jakich zmian potrzebujemy w farmingu dwadzieścia jeden, to i tak by nic nie dało, bo oni raczej nie zwracają na to uwagi, tylko wiadomo, hajsik się liczy. No i tak to wygląda. Dobra, to sobie nie będę dojeżdżał, tak jak mówiłem wcześniej, sobie poprzeczniaki zrobię, bo tu jest drzewo i tu jest problematyczne dojeżdżanie, ale sobie zrobimy poprzeczniak o tako jednorazowy na chwilkę, bo dotąd i tak będziemy robili później dalej te poprzeczniaki, żeby to fajnie jeszcze wyglądało. Może nie tyle fajnie, a bardziej realniej, żeby to pole jakośkolwiek wyglądało estetycznie.
I dobra, jeżeli chodzi o niszczenie tego poprzeczniaka, tylko od tej strony sobie zniszczymy, a tam od połowy pola raczej to będzie fajnie ogarnięte. W ogóle teksturki na tej mapie są takie całkiem inne niż na właśnie tych mapie, na, czy nawet oryginalnej mapce. Są bardzo, ale to bardzo inne. Tutaj kurczę też z kawałeczkiem zostało, ale to już wejdzie w życie bronowanie. E, też polecimy sobie oczywiście bronować, tylko nie wiem, czy będę to nawet nagrywał, chyba na live sobie to też poogarniamy. No tu dużo jest jeżdżenia, prawda? Tu trzeba przyznać, że bardzo dużo jest tego jeżdżenia. A i właśnie, miałem jeszcze powiedzieć wam jedną ważną rzecz. Że na każdym live'ie na pięćset łapek rozdaję grę dla widza. Także fajnie było, gdybyś ty na przykład też wbił na tego live'a i taką gierkę wygrał, bo jest to, no moim zdaniem dosyć fajna nagroda wbić na live'a, wziąć udział w konkursie, czyli napisać komentarz, <laughs> no i tyle. I mieć już gierkę do swojej dyspozycji. Znaczy, no wiadomo, no, no, na live'ie jest tam po dwieście osób, czy tam po sto parę osób, zależy jak to wygląda sprawa z live'em. No ale i tak, no jakąś szansę macie na wygraną, także jest dosyć spoko. Tych gierek mam bardzo dużo do rozdania. Także no też live'ik sześciogodzinny się szykuje na czterdzieści trzy bądź na czterdzieści pięć tysięcy widzów. Będzie live'ik sześciogodzinny. Także subskrybujcie, lajkujcie, to są takie, wiecie, standardowe powiedzenia, no ale naprawdę to róbcie, bo to no, daje dosyć dużo motywacji do tego, żeby właśnie no, nagrywać te filmiki. Bo to nie chodzi, wiadomo, o pieniądze, tylko że wiecie, że z wyświetleń się zarabia. Tylko im większa aktywność, tym fajniej, no bo to przyjemniej jest, jeżeli masz na przykład na live'ie tysiąc osób, niż jeżeli masz sto osób, bo jest i z kim pogadać bardziej i jest to fajnie, bo wszystko dynamicznie wychodzi i wszystko jest płynne i takie no zajebiste. No, no mnie to na przykład satysfakcjonuje, jeżeli mam większe zasięgi, na przykład, nie wiem, jeżeli mam na Instagramie osiem tysięcy osób, a druga osoba ma na Instagramie tysiąc osób, po prostu jestem zadowolony z tego, że jednak mam widzów, którzy mnie wspierają, którzy też mnie obserwują na Instagramie i są aktywni też pod zdjęciami. Także też jeżeli nie widzieliście najnowszego zdjęcia, tam jest chyba tysiąc sto lajków pod ostatnim zdjęciem na Insta moim, to wbijajcie. Też będzie, tak jak mówiłem wcześniej, na siedem tysięcy osób konkursik na Instagramie, to już nie będzie chyba konkurs na grę, chociaż może to być konkurs na Farminga dziewiętnaście, ale nie wiem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo chyba są dwa D L C do Farminga dziewiętnaście. D L C Anderson na pewno jest i jeszcze chyba jakieś jest, jeżeli się nie mylę, a na pewno się nie mylę, bo chy-, chyba właśnie jest, chyba tak na sto procent. <laughs> No i właśnie coś w tym stylu mógłbym wam dać, że Farming dziewiętnaście plus jeszcze Plus jeszcze te dwa D L C. To jest jakiś koszt, nie wiem, ze sto pięćdziesiąt złotych, także to nie jest naprawdę dużo. A taki konkursik na siedem tysięcy osób na Instagramie na pewno będzie. A na siedem i pół tysiąca osób na Instagramie będzie wydany pewnie jakiś modzik. E, znając życie, tak jak kiedyś wydawaliśmy mody, tak teraz, e, też coś pewnie będzie, e, wydane do waszej dyspozycji, chociaż ja na waszym miejscu bym wolał chyba konkursy niż właśnie te mody, no bo modów, o nie oszukujmy się, to co jest potrzebne do farminga, e, dziewiętnastki gdzieś tam już mniej więcej jest, zarys tej polskiego, <laughs> polskiego moddingu, no to nie, nie jest nie wiadomo ile, ale to co je, to co gdzieś tam takie no sześćdziesiątki, trzydziestki coś jest. Tylko że właśnie brakuje też i takich na przykład bizonów, e, Z zero pięćdziesiąt osiem, e, albo coś w tym stylu, no takich rzeczy akurat brakuje. Także ten modding jest tak niby rozwinięty, ale jednak nie do końca, no bo takie rzeczy jak, nie wiem, cyklop, czy tam, e, kopaczka właśnie do kartofli powychodziły, ale brakuje w dalszym ciągu rzeczy takich podstawowych, takich jak ciągniki, czy tam kombajny, bo katowanie cały czas takiej polskiej sześćdziesiątki, żeby, żeby kurczę robić, zmieniać tekstury, zmieniać jej leciutko wygląd, to już się takie troszeczkę śmieszne robi. No i mam wrażenie, że mogłoby się to powoli skończyć, bo można było coś innego w końcu wymyśleć. No ale to wiecie, to nie jest zależne od nas, tylko to jest zależne od osób, które się tymi modami zajmują, no na co dzień, można powiedzieć, no nie? Ej, to cofanie, o Boże, jest dziesięć minut odcinka, Boże, jest jedenaście minut odcinka, nie dziesięć. A my zrobiliśmy tego pola, no tak jedną trzecią, można, no chyba jedną trzecią, patrzcie. Teraz jak sobie przejadę do końca, to raczej już taka jedna trzecia powinna być, tylko że tu jest właśnie to pole dłuższe, tam jest znowu krótsze, ale szerokie. Także nie wiem, na ile to mogło wyjść, ale mi się zdaje, że w dwadzieścia minut zrobimy całe pole, bo jeszcze mamy osiem i pół minuty na zaoranie tego w całości. Żeby właśnie ta moja przepowiednia, czyli te moje wyliczenia ostre matematyczne się spełniły. Chociaż sam leciutko nie wierzę w to, że nam wyjdzie to, bo zresztą zaraz zobaczymy, ile nasz, e, ten czasu poświęcają te dwa przejazdy takie, wiesz, w to i z powrotem. I już nie będziemy orać ogólnie tej, tej, tego poprzeczniaka, tylko sobie zobaczymy, ile nasz kosztuje ten przejazd taki w to i z powrotem. Dobra, opuszczamy i ja patrzę, pięćdziesiąt sześć. Dobra. Akurat ze z górki on dosyć, e, tak lajtowo leci, mniejsze jest spalanie, bo widać, że sobie po prostu, e, leci z wielką łatwością tutaj. W porównaniu do tego, jak on pod górę się męczy, ten ciągnik.
No i pa, pa co się teraz dzieje. Teraz jadę sobie w tamtą stronę. I jeden przejazd wychodzi nam... No już mogę wam powiedzieć, wychodzi czterdzieści sekund jeden przejazd. No wiadomo, to jest też i zawracanie, nawet ponad leciutko czterdzieści sekund. A tu zostało tych przejazdów stosunkowo dużo, <laughs> bo jest tutaj o, z pięć, ze dwadzieścia. Mi się zdaje, że ze dwadzieścia przejazdów trzeba tutaj poświęcić. Czyli dwadzieścia minut na sto procent się nie wyrobimy z tym polem. Czyli trzeba jednak troszeczkę sobie pograć, no patrzcie. Tutaj mamy jeden, tutaj już przejeżdżaliśmy naprawdę wiele razy. To nie jest tak, że ja sobie, wiesz, tak mówię tylko głupoty, ale naprawdę tu trzeba poświęcić. Liczmy teraz przejazdy. O, oczywiście z tamtymi, czyli pierwszy przejazd. Jak się wyrobię w dwadzieścia przejazdów, osiemnaście tak dokładnie, już teraz siedemnaście, to znaczy, że się znam na moim polu. To znaczy, że jestem zajebistym rolnikiem. <laughs> Tutaj będziemy mieli siedem... Potem będziemy mieli siedem... Nie, szesnaście potem będziemy mieli. Czekaj, bo tu jest trudne, trudne obliczenia matematyczne są, wiesz o co chodzi. Czyli tak... Dlaczego mi się to nie zaorało? Co się dzieje? Dobra. No i tu jest jeszcze ten środeczek taki, który nam się... No nie wiem, jakby taki mijak, tego wiadomo, że nie widać za bardzo. Ale chyba troszeczkę aż za blisko jechaliśmy tej strony do lewej. Trzeba będzie to później poprawić, ale no niestety. Dobra, w zakresie naszych możliwości zostało nam jeszcze piętnaście przejazdów. I mam wrażenie, że dobrą liczbę podałem. Pierwszy raz w życiu mam wrażenie, że dobrą liczbę podałem. Nie wiem czemu, ale mi się tak zdaje. Że wiecie, że w farmingu. Pa. Teraz jak sobie tędy przejadę, to już będzie czternaście. Chociaż może jeszcze więcej, nie wiem. Zatrzymajcie teraz film i napiszcie w komentarzu, ile przejazdów w tym momencie mi wyjdzie. Ja wam przypnę serduszko, jeżeli ktoś poda dokładną liczbę, to mu przypnę serduszko, bo tutaj jeszcze zostało mi czternaście według moich obliczeń. A ciekawe właśnie, czy ktoś zgadnie. Muszę pamiętać, piętnasta praktycznie minuta filmu. No to wiadomo, że też można tak oszukać i napisać w komentarzu. Oj, to, to, to takie. Ale to piętnaście minut po, po opublikowaniu filmu będę sprawdzał te komentarze wtedy. <laughs> I zobaczymy, kto zgadnie dobrze. Pa, jak on idzie, jak on w dół leci jak głupi. Czekaj, trzynaście nam zostało, tak? trzynaście.
Jakbyśmy czwórką robili pługiem, no, no ale to sześćdziesiątka z czwórką raczej sobie nie poradzi. Nie ma nawet chyba takiej opcji. Jeszcze na takich pagórkach, gdzieś tam na jakimś płaskim terenie może i taka sześćdziesiątka by tam coś tam ogarniała, ale tutaj na takich kurcze wybojach raczej nie ma takiej opcji, że to by wyszło. No tutaj gdzieś widzę, że znowu zostały takie kurcze jakby mijaki, ale takie mijaki, wiecie, takie no małe takie, tak jakby. Czekaj, tam było dwanaście, teraz tutaj będzie jedenaście. Nie, nie ma szans, że na jedenaście to zrobię. Zrobiliśmy tyle w przeciągu... No nie, ja myślałem, że pierwszy raz dobrze obliczę. Ja pierdzielę, jak jestem teraz smutny. W ogóle tu mi teraz krzywo wyjdzie i może akurat tyle mi zabraknie. Ja pierdzielę, ale słabo. Dobra, ostateczne dziesięć przejazdów, ale tu jest no pięć na tą stronę i pięć na tą, to nie ma takiej nawet możliwości już. Pewnie chyba każdy widzi, także kto napisał więcej, to zgadł. No nie, no to, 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 to jest normalnie niemożliwe, żeby to obliczyć coś takiego. Jak to widzicie, pewnie to jest też zależne od tego, że raz robi po tyle metrów, a raz po tyle, bo wiadomo, że te rzeczy są, e, co niektóre też jest zbugowane te pługi. A też i ten teren w mapach też czasami tak jest dziwnie zrobiony, że od tej strony na przykład ci łapie więcej, od drugiej strony pojedziesz, to ci mniej złapie. Także jest ciężka sprawa, żeby to jakoś fajnie poogarniać, ale może akurat jeszcze cztery przejazdy z tej, cztery z tamtej. Mimo że przejechaliśmy raz z tej, raz z tamtej, to prawie wcale nam nie ubyło. Ja w ogóle już kiedyś wam kiedyś mówiłem, że ogólnie orki to ja za bardzo nie lubię tej pracy polowej nagrywać. No i na live'ach tak samo. W ogóle nie lubię takiej pracy polowej, bo to długo schodzi. No jeżeli masz taki pług, nie wiem, dziesięć, dziesięć metrów szerokości, powiedzmy tam nie wiem ile to skip potrzeba. No ale taki większy skip to chyba wystarczy dziesięć skip, żeby dziesięć metrów robiło. To raczej ta robota szybko idzie. Ale o takim opługiem trzy skibowym w farmingu to jest naprawdę męczarnia. Bo trzeba poświęcać na to po prostu dużo swojego czasu, żeby zrobić z tego odcinek. Czyli mieliśmy po cztery, czyli było osiem, teraz było siedem i teraz jest sześć, czyli jeszcze trzy z tej i trzy z tamtej. No, może teraz jakby osiem było, to by wystarczyło. A tamtego już nawet wiecie co, nie będę poprawiał, bo to jest tak, taki mijaczek bardzo mały. My sobie po prostu go naprawimy. No, tak inaczej troszeczkę. Tak paradoksalnie wyjdzie, że inaczej to zrobimy. Nam jeszcze jedno pole by się przydało zaorać.
Ale w sumie nie będę pokazywał akcji bronowania. I tak nie będę tego nagrywać, jeżeli chodzi o bronowanie. Dobra, zostało nam jeszcze pięć przejazdów, tak? Jeżeli dobrze mówię, chyba się pogubiłem w obliczeniach trochę. O, potem powinno nam cztery zostać. Chyba nie, chyba dobrze mówię. No ale widzicie, znowu jechałem teoretycznie dobrze, ale w praktyce znowu został taki mijak troszeczkę. Tak samo tam było, no to od czego to jest zależne? W prawdziwym życiu czegoś takiego to, to się nie ma opcji. Jak jeżeli jedziesz prosto, to, to prosto ci to wychodzi i tyle, a tutaj to, to nie. Jeszcze w górę, w dół i w górę i tyle. Jeżeli chodzi o moje obliczenia, a jeżeli chodzi o takie prawdziwe obliczenia, to w górę, w dół, w górę i w dół jeszcze pewnie. Ty, ale były ja jakby mi faktycznie... Nie, dobrze, dobrze mi to chyba wyjdzie, pa. Dobrze obliczyłem, ja pierdzielę. Nie no, brawa w komentarzach dla mnie, bo obliczyłem to, no zajebiście to obliczyłem. Nie licząc oczywiście tych dwóch mijaczków, które gdzieś tam wyszły, to dobrze obliczyłem. To normalnie w ogóle jakby obrotów nie było żadnych. To jakby na, na luzie orał. Czajcie? Przecież to nie jest jakaś wielka góra, przecież w ogóle oranie na luzie to jest chyba niemożliwe, bo pług cię trzyma. Coś, coś tu, coś tu jest nie tak w tym farmingu. <laughs> Jeżeli chodzi o obroty, jeżeli chodzi o jakieś tam prędkości, które właśnie te ciągniki sobie obierają. No pod górę no to słychać, że ora, no bo tu i biegi się zmieniają i w ogóle. I jest faktycznie ta moc ukazana jakaś tam. No a tak to czegoś takiego nie ma. No jeszcze sobie poprawię przynajmniej ten środkowy przejeździk, co tam teoretyczny taki mijak nam wyszedł. I zajeżdżamy na gospodarstwo, ja się będę zabierał za orkę kolejnych pól. A tak dokładnie jednego pola, kolejnego. A z wami już bym się powoli żegnał. dwadzieścia jeden minut odcinka, myślałem, że dłużej wyjdzie ten odcinek, tak szczerze. Ale no wyszło szybciej, to nawet i lepiej, bo już jest prawie trzecia w nocy, a ja na jutro muszę to gdzieś tak na dwunastą, trzynastą wstawić, później live'ik. Także mordeczki, na razie i wbijajcie na moje social media. Narka.